Poznajecie tego anioła? Siedzi na szczycie kamienicy przy ulicy Piastowskiej i spogląda w dół. I niemalże naprzeciwko otworzyła się nowa kawiarnia, więc zaglądamy do środka. O, witam cię.
Witam.
Jesteśmy u Adama Marecika w Café Angelus. Adam jest fotografem, ale przede wszystkim miłośnikiem starego Wrocławia, także kolekcjonerem i wiele z tych przedmiotów trafiło do kawiarni i stanowi niesamowity wręcz wystrój. I jeszcze w piwnicy jest co nieco. Słup jest udekorowany tak zwanymi wykopkami, potłuczonymi naczyniami, różnymi fragmentami przedmiotów. Jest tu nawet stara ceramika bolesławiecka. Wpadajcie na kawę, na pyszne ciasto, są pierniki wrocławskie, jest tu bardzo wrocławsko, a jak ktoś chce kupić książkę, to także i tutaj kupi książkę o dawnym Wrocławiu z naszego wydawnictwa, z wrocławskiego Neptuna, z serii Wrocław na dawnej pocztówce. Także tutaj książki znajdziecie. Jest o moja, tramwajem przez Wrocław, wrocławskie browary i piwiarnie się komponują z szyldami, Miasto nad Odrą, najnowsza nasza książka Mariusza Kotkowskiego, Ulice i place Wrocławia, w zasadzie jeszcze przed premierą także tutaj jest. Także to jest chyba doskonałe miejsce dla wszystkich miłośników historii Wrocławia, ale nie tylko. Wystarczy wpaść po prostu na dobrą kawę.
Wystarczy wpaść na dobrą kawę, ale przede wszystkim obejrzeć te wspaniałe artefakty.
Także Adamie, gratuluję i życzę jak najwięcej kawoszy.
Dziękuję.
A wy przychodźcie tutaj, zobaczcie chociażby piękną, starą posadzkę i te przewspaniałe artefakty, także zdjęcia, bo Adam jest fotografem i upodobał sobie bardzo architekturę, zwłaszcza architekturę Wrocławia. Widzicie, jaki to jest pomysłowy wystrój. Tu są różne artefakty z przeszłości wykorzystane. Stare drzwi, maszyna do szycia, jest jakiś gazomierz, no, słynna fabryka wodomierzy Meinekego z wrocławskich Karłowic. I o tej fabryce też piszemy w książce Miasto nad Odrą, więc tym bardziej można tutaj sobie o tym poczytać i dotknąć przeszłości Wrocławia, więc tym bardziej warto tutaj przyjść. No i oczywiście to jest doskonałe miejsce na jakieś spotkanie autorskie w kontekście książek, a może i jakiś odcinek tutaj powstanie. Także, no cóż, śledźcie także profil Wrocławski Neptun.
Idealne miejsce na takie spotkania, myślę, więc będzie mi bardzo miło.
Super.
Zapraszamy.
Dzięki. Nie przedłużając, po prostu zapraszam do tego zacnego lokalu.
Zapraszamy.